You said this was a war zone. Where's the primo gear? We're scavengers, man. We gotta scavenge.
You see that?
Looks like some high-grade military shit.
Today might be our lucky day.
Get out of there, you fools. We got two civilians in the hot zone. Assault Hound! Take it down.
This is not good.
Morph. All clear, Yukon. Roll 'em out.
Convoy Yukon reporting, sir. Next stop, the Big Apple. Over and out.
Cześć, tu Taoczin <clears throat> i witam was bardzo serdecznie w grze Anomaly dwa. Tak, ee, co to, to, to jest to? E, ogólnie dostałem dostęp, dostałem dostęp, yeah, do tej gry przedpremierowo. Nagrywam to we wtorek, czternastego maja, yeah, yeah, premiera jest jutro. E, ale to nie jest istotne. Istotny jest fakt, że spodobało mi się, <clears throat> jak zobaczyliście pewnie ten film, to uznaliście, ło, coś ciekawego. No, mam taką nadzieję, bo ja tak przynajmniej uznałem. <clears throat> I jak odpaliłem kampanię, to okazało się, że to, że się nie myliłem, może tak. E, szczególnie, że e, kampania spodobała mi się z tego względu, że jest dość dobra do nagrywania. To jest taki typ gry, w którym mm, mogę sobie po prostu wziąć, usiąść i ponagrywać. Jak mi się znudzi, to wyłączyć i nie nagrywać. Znaczy, e, mogę usiąść, grać z nagrywaniem, bo to nie jest takie coś, że mi się znudzi przez to, że nagrywam. Czasami z niektórymi grami tak miałem. Nie, to po prostu usiądę. Jak, jak nie będę chciał, to sobie przejdę jakąś misję bez nagrywania, potem najwyżej ją nagram i tyle. E, jak widzicie, przeszedłem już te trzy misje, ale to nie jest istotne. Ja po prostu cofnę się w tym momencie do pierwszej. Jeszcze nie poziom trudności, chcę wam przeczytać. E, jest to górska przeprawa, tak. Obca rasa maszyn powróciła, by ostatecznie unicestwić ludzkość. A to ci niespodzianka. Eee, naszą jedyną szansą była broń o kryptonimie Projekt Shockwave. Desperacka próba jej ocale... Desperacka próba jej ocalenia okazała się dla czternastego plutonu ostatnią misją. Był dwa tysiące dwudziesty ósmy rok. No więc ładnie sobie tę misję odpalimy. Jest to preludium, a że jesteśmy hardkorowi, to zagramy sobie na poziomie hardkorowym, bo mogę. Tak, Kamil. Stój nade mną więcej. <laughs>
Victory was just an illusion. They hit us again in twenty twenty-one, multiplying like metal cockroaches. They covered the planet. We didn't stand a chance.
The last hope for humanity's survival was a weapon developed by Earth's greatest scientist, Project Shockwave.
Se popatrzę.
By the time it was completed, it was too late. Humanity fell, and fell hard.
Góry skaliste, dwa tysiące dwudziesty ósmy rok.
Captain Boyd, come in. This is General Roberts. What's your status? Boyd here. I'm heading to the fourteenth. My transporter's smashed. My pilot's dead. Get away from that wreck. It could blow any second.
Spierd... Uciekaj! O, i właśnie tutaj dostajemy możliwość poruszania się naszą jednostką. Tak, to jest nasza jednostka.
Good.
Nie łazimy jakimiś robotami czy czymś.
I see you alive. Now head north and rendezvous with the fourteenth.
Nie łazimy człowiekiem, który nie potrafi nawet strzelać. <laughs> Tak, no więc kieruj się na północ i dołącz do Cernas... Fortiki. Oj, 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 oj. I ogólnie sterujemy nim z punktu widzenia satelity zbliżonego, tak że normalnie jesteśmy panem sytuacji.
Target's at one o'clock.
O cholera, co to było?
Concentrate your fire and light the bastard up.
Jak widzicie, coś tu z ziemi wystaje. O, wywaliło się.
Captain, it's good to see you alive, sir.
O, i oto mamy nasz oddział.
Boys, your men deserve some help. Stand by for activation of your repair ability.
Tak jest. Możemy naprawiać nasze jednostki. Właśnie tutaj podejdziemy i sobie naprawimy. Jak ktoś ma jakieś wątpliwości, kliknąłem jedynkę.
Good work. Now stand by for data regarding your combat suit ability.
Tak.
The repair ability fixes all vehicles within its range, as well as heals the commander. Try to deploy the repair ability where the damaged units can remain in its range for the longest time possible.
Liczę, że przeczytaliście.
You have to deploy abilities to support your unit.
A tu jest o tym, że o skrótach klawiaturowych. Tak jest.
Move down this road, Captain. The research station is up ahead.
Napierdzielamy. Nie strać żadnej ze swoich jednostek. Oj, tu już widzimy, jest problem.
Remember to use your ability.
O, zostaw mnie.
Without them, your men won't stand a chance.
Napierdzielać w niego, nie dać mu żyć.
Nine.
Bum.
Zone clear.
Te reperkity można zbierać.
Well done. Area secure. That's awesome.
Zablokowany. Hehe. To ja se pójdę dalej. Oj. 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 Nie, nie, nie miałem iść dalej.
Look alive, soldiers. We got a situation.
Ambush. Think hands on our left or for the flank.
Ambush! Run! Czekaj, bo ja tam jest...
They're hiding between the cliffs.
One mnie zabiją!
Assault hounds won't do a lick of good. All units, morph into Hellhound.
O, i teraz jest możliwość morfowania ich w Helkony. Znaczy... Hellhondy. Bo, to, bo one są firmy Honda. Haha.
I love the smell of napalm in the morning.
<laughs> Co, Kamil? Ej, nie! <laughs> Prawie się zabiłem. Dobra, i te Hondy potrafią napierdzielać Fire Flamer Throwami. Znaczy... Front Flame Throwerami. Tak, i spalają przeciwników. Wiecie? O, tak jak pokazane na załączonym obrazku.
We're hit! All threats eliminated.
Okej. Wszystkie stoją całe.
Those towers are too far. Hellhounds won't reach them.
A.
Morph back into Assault Hound.
Iu, iu, iu. I znowu zmieniamy się na zwykłego samochodu strzelającego cosiego.
Sustaining heavy damage. Zone clear. Good job, boys.
W ogóle to jest... Nie chcę zdradzać przyszłości, ale jak widzicie, każdy samochodzik, albo ewentualnie ta Honda, mają żółte kółeczka. Naładowane lub nie naładowane. Czym bardziej naładowane, tym szybciej napierdzielają. Dobra. Morphing time. W dobrym momencie mi zminimalizował grę. Dobra, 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 żyjemy. Napierdzielać Helkony. Jak widzicie, jeden z tyłu zostawiłem strzelający, bo te jednostki chodzące mają mniejszy zasięg strzału. Jedynie z bliska mogą palić tymi miotaczami ognia, a te samochodziki mogą strzelać na dalszą odległość.
Well done.
Hell yeah! Tak, mamy punkt kontrolny. Ta flaga spadająca z nieba zawsze to oznacza.
Look at them down there. They brought the whole family.
Cała rodzinka.
Keep your heads down, boys. We don't want to get their attention.
Morphing time.
To jest właśnie powód, dla którego chyba go zmorfuję z powrotem. <laughs>
I love the smell of napalm in the morning.
Te teksty w ogóle wypowiadane przez to, przez te, przez tych gości w pojazdach są świetne. Jakbyście znali angielskie, to byście wiedzieli, ale pewnie nie znacie. <laughs> Nie no, oczywiście ja je sobie robię. Posłuchajcie się, przy-, wsłuchajcie się w to, co oni mówią. Całkiem fajne, takie mm, trzymające poziom i, i w, y, trzymające się fabuły teksty.
Taking it down.
Hell yeah! Spalcie ich wszystkich.
Enemy machine down. Hellhound one, bad guys zero. Shot one down. We kick some butt.
Okej.
That's awesome.
Okay. Repair kity zebrane, możemy napierdzielać dalej. Co my tu mamy? A, to już jest ta baza, do której mamy dotrzeć.
We made it. This must be the research station. What is this? The Tin Can Jamboree? General, we got a lot of structures here. All alien origin. The research station is still standing. It houses invaluable data on Project Shockwave. Acquiring that data is your primary objective, boys. All right, people, you heard the general.
Dobra, nie chciałem wam przerywać, ale ogólnie polecam czytanie albo wsłuchiwanie się w to, bo, bo potem dzięki temu będziecie wiedzieli, na czym polega fabuła tej gry, którą chcę wam przedstawić. Co jest, wydaje mi się, dość istotne, bo po to przechodzę kampanię, a nie jakieś pojedyncze rozgrywki multiplayer, które chyba też się pojawią na moim kanale, zobaczymy. A póki co... Tak, muszę się dostać tam, jak najszybciej. Więc tu już ładnie moje maszynki zniszczyły ostatnią wieżyczkę, a ja wbiegam do budynku.
Captain Poise, report. Sir, seems to me all the data on Shockwave is right here. Doctor Zander was right.
No i w tym momencie...
Initiating transmission to Zander's research base.
Dokładnie. Nastąpi przesyłanie danych.
Manhattan, you read me? Loud and clear, Captain. It's a new day for humanity.
I'm downloading your transmission.
Nadeszła jutrzenka ludzkości.
What the hell? We got trouble! We got tin cans north of here, coming in fast. Boys, you must complete the transmission no matter what. All units, hold your position and wait for your captain. Yes, sir. Attack! Get some, get some, get some!
dziewięćdziesiąt procent transmisji ukończone. dziewięćdziesiąt pięć procent. Chyba wytrzymają.
Complete. Let's roll out. Roll out where, sir?
O, cholera.
fourteen, you read me? fourteen!
O jebło. <laughs> Aż mi F P S-y spadły.
Boys, come in! Damn it!
No i tak wygląda preludium całości. Czternasty Pluton wyeliminowany. Kapitan Poes zginął w akcji. I wbrew pozorom to nie jest przegrana misja. <laughs> Transmisja danych Project X. <laughs> Znaczy Shockwave zakończono pomyślnie. I mamy wyniki. Proszę bardzo, złoto, złoto. A tam brak odznaczenia. Nie wiem, jak się tą zwinność robi. Whatever, razy trzy, bo je na poziomie hardkorowym. No i gratuluję, ukończyliśmy pierwszą misję. W tym momencie ja się z wami żegnam i do zobaczenia w drugiej misji. Cześć.